Siema! Witam wszystkich na kanale 8biters. Będzie to takie szybkie nagranie, gdyż
Czasu jest mało. Za mało już!
w którym podzielę się z Wami, co się ma wydarzyć w najbliższym czasie i jakie są aktualne plany na najbliższe dni. A mianowicie, kabelek do Segi 32X w dalszym ciągu nie dotarł. Aktualnie znajduje się gdzieś tutaj, więc zamiast tego postanowiłem wyciągnąć kolekcję Pegasusów i NES-ów i Famikomputerów i zrobimy taki fajny materiał o Twin Famicomie, czyli Famicomie wyprodukowanym przez firmę Sharp, który posiada standardowe gniazdo na kartridże do Famicoma. Podpowiem, że to właśnie takie występują w standardowym Pegasusie, ale oprócz tego jeszcze posiada stację dyskietek gdzieś o tu. Ostatnio w materiale, ostatnio kiedy był materiał o kontrze, pokazywałem te dyskietki i w tym materiale pobawimy się tymi dyskietkami. Mam ich kilka, postaram się odpalić wszystkie. Będzie m.in. Zelda, będzie Super Mario część druga, będzie Metroid, będzie Puyo Puyo i zobaczymy, co tam jeszcze uda się znaleźć. Także myślę, że będzie ciekawie, ale oprócz tego uruchomimy sobie jeszcze, o ile się uda, uruchomimy sobie jeszcze magnetofon również do Famicoma. Zobaczymy, z jakimi maszynami działa, z jakimi nie działa. I mamy do niego kasetę Hudsonu, więc podejrzewam, że będą tu fajne gierki. Kaseta została wydana w 1984 roku, więc na pewno będą to gierki stare, ale mam nadzieję, że będą działać. Mogę powiedzieć, że na kasecie jest 10 gierek. Także będzie ciekawie. Tak jak mówię, zobaczymy, co z czym odpali. Oprócz tego mamy jeszcze klawiaturę do Famicoma, o której bardzo długo nawet nie wiedziałem, że istnieje. A kiedy się dowiedziałem, zawsze były bardzo drogie. Mi się ostatnio udało jakoś ją wyrwać w miarę rozsądnych pieniążkach, także pobawimy się również klawiaturą i zobaczymy, co można na tym zrobić. No tak, to tyle w ramach zapowiedzi nowego materiału.
A teraz co dalej? Otóż w najbliższy piątek rozpoczyna się impreza Pixel Heaven, na którą jeżdżę cyklicznie i do której odwiedzenia wszystkich serdecznie zapraszam. Gdyby ktoś miał ochotę, będzie można na miejscu zbić piątkę czy strzelić browarka. Aha, i jeszcze chciałem zapowiedzieć, że bardzo powoli, aczkolwiek coraz bliżej realizacji, zapowiada się jeden z ciekawszych moim zdaniem materiałów na kanale, mianowicie materiał o grach trójwymiarowych na Pegasusie. Na pomysł o tym materiale wpadłem rok temu, na Pixel Heaven właśnie, i rozmawiałem o nim z Kadukiem, który zgodził się nagrać, ale jakoś nie było do tej pory czasu, żeby się zgadać. Już następny Pixel Heaven czyha za rogiem, więc z tego co wiem, Kaduk się pojawi, więc może tym razem uda nam się już dogadać konkretną datę. No tak na marginesie, poza Kadukiem będą chłopaki z M Kwadrat, ze Stary Gracz Podcast, z Aha Super, będzie Ryszard z Grysława, Andrzeja niestety nie będzie, bo ma tam jakieś swoje sprawy. Będzie właśnie Kaduk z Kadukowa, no i oczywiście Defan z W sumie Spoko, który również współtworzy M Kwadrat Podcast. No i oczywiście wiele innych wspaniałych osób i nie sposób każdego wymienić z osobna. A ci z Was, których pytałem, czy kawa, czy cytrynka, to będą już niebawem mieli okazję się przekonać, czy dokonali słusznego wyboru. A, i w ogóle to jest duże prawdopodobieństwo, że oprócz mnie pojawią się chłopaki, którzy lata temu współtworzyli ze mną 8biters. To się jeszcze okaże, ale z tego co wiem, jest taka szansa. I zobaczymy, być może wkrótce wzbogacą swoimi szlachetnymi facjatami ten kanał. To zobaczymy, bo jeszcze z nimi o tym nie rozmawiałem. Także wpadajcie na Pixela, będzie można przybić piątkę, strzelić piwko, no i oczywiście po prostu pogadać. A, i okazało się, że mam jeden bilecik na Pixel Heaven, który chętnie rozdam. Ogłaszam więc taki mini konkursik. A żeby w tym mini konkursie wziąć udział, trzeba zrobić dwie rzeczy. Pierwsza, zasubskrybować kanał, a druga, napisać w komentarzu, z jakiego miasta nadaję. Oczywiście hashtag konkurs. I wieczorem wśród poprawnych odpowiedzi metodą losową wybiorę zwycięzcę. Także piszcie, skąd ja do Was gadam.
Subskrybujcie i ktoś szczęśliwie wygra sobie ten bilecik. A na dzisiaj ja się z Wami żegnam. Tak jak mówiłem, będzie dzisiaj krótko, więc do zobaczenia, mam nadzieję, na Pixel Heaven. Trzymajcie się, cześć.